Mariusz Wach z nami, były pretendent do mistrzowskich pasów kategorii ciężkiej. Mariusz, kiedyś mówił, że do 50 będziesz boksował. Na razie jakoś tak konsekwentnie realizujesz ten plan, żeby pozostać aktywnym.
Właśnie o to chodzi, ja muszę być aktywny, muszę się ruszać cały czas, a wyprzedzając swoje pytanie, tak, kolejna walka będzie w MMA, ale to dlatego, żeby właśnie podtrzymać te treningi, tą w miarę formę i tyle, ja po prostu muszę się cały czas ruszać, tak.
Mhm.
Akurat ndarzyła się walka w formule MMA z fajnym przeciwnikiem, więc czemu nie?
A czy się przejmujesz takimi opiniami, że Wach odcina kupony od kariery, czy to jest twoje życie i po prostu robisz, co chcesz? I zarabiasz na tym pieniądze.
Tak, ja przysięgam ci,
No.
przysięgam wam, od parunastu lat nie czytam komentarzy.
Nie warto pisać.
Nie warto, wiesz, no nie warto pisać, ale czy odcinam kupony.
Nie warto pisać, bo nie czytasz.
Myślę, że więcej dobrego mi dają takie treningi, takie walki pokazowe, charytatywne w różnych formułach, niż siedzenie w domu i nic nie robienie, tak?
Mhm.
Tylko wiem sam po sobie, że więcej kłopotów bym miał niż pożytku, więc dla mnie osobiście lepiej się poruszać, potrenować. Wiadomo, to nie jest moja formuła, tak?
Mhm.
MMA nie jest moją formułą, ale do odważnych świat należy, tak 20 parę lat temu się mówiło, jak coś było nie do zrobienia, do odważnych świat należy, się robiło po prostu, tak?
Mhm. A to już toczyłeś taką walkę charytatywną ostatnio z Piotrkiem Łączem, jak Piotrka oceniasz?
Nie no, z Piotrkiem to ja się znam, on do mnie przyjeżdża na sparing, ja do niego jeżdżę do Cieszyna.
Mhm.
Solidny tak, solidny, ciężki. Myślę, że będziemy mieli pociechę, tak wiadomo, żeby dostać walkę o Mistrzostwo Świata, naprawdę trzeba mieć kontakty i umiejętności, tak.
Mhm.
Ale na pewno z niejednym jakimś przeciętnym zawodnikiem da fajne pojedynki.
Mhm. Dobra, to teraz porozmawiam z tobą jako ekspertem, bo ty tą całą ciężką dzisiejszą znasz. Od Itaumy po Fury'ego i tak dalej. Wszystkich testowałeś, wszyscy ciebie testowali. Jak od tego Itaumy może zaczniemy, jak oceniasz jego talent, bo on ciebie ostro go przetestował, ale okazuje się, że to naprawdę kozak.
Nie no, jest, on wiesz, agresywnie zaczyna, tak, tak jak ja nie spodziewałem się, że on tak agresywnie zacznie, tak. I to jest jego plus. Wiadomo, Jego prawdziwym takim testerem będzie osoba, która przetrzyma tą nawałnicę tych dwóch, trzech, czterech rund, wiesz.
Ale to uderzenie faktycznie ma takie potężne?
Wiesz co, no ma, wiesz, on dużo ciosów zadaje, dużo ciosów, tak jak myślisz, że on już, wiesz, skoczył akcja, to za chwilę, wiesz, bo i to gdzieś tam tak samo zniechęca tych zawodników, tak.
Mhm.
Ale jest potencjał, jest materiał na dobrego zawodnika, tak.
Mhm.
Ostatnia walka pokazała, tak, pieprz tego wielkiego,
Makina, tak. Jedna runda, no.
no.
Fury Usyk, rewanż, zaskoczył cię, czy?
Kurczę, ja siedziałem też z Usyka tak samo 6 tygodni,
Aha. A ty poczekaj, teraz pomagałeś mu, czy nie? Przed rewanżem?
tak, 6 tygodni siedziałem.
Bo tym razem krył sparring partnerów, nie pokazywał z kim sparring.
No, ale wiesz co myślałem, spodziewałem się więcej po Fury, tak.
Aha.
Myślałem, że on więcej coś zaprezentuje, że wyciągnął wnioski po tej pierwszej walce. On go powinien zepchnąć tą masą, tak, masą.
Mhm.
Wiadomo, na początku pierwszej rundy to był brzydki boks, ale gdzieś tam no, powinien wymęczyć Usyka. Usyk jak zawsze, on świetnie przygotowany fizycznie, psychicznie, kondycyjnie, dużo ciosu zadaje, a on nic nie musi zmieniać w tym boksowaniu, tak, jest skuteczny. Jeszcze myślałem, wiesz, jak będzie, byłby wygrana Fury'ego, byłaby trzecia walka. Teraz to, że myślę, nie ma sensu. Myślę, że promotorzy zrobią Joshua Fury.
Kto wygra? Bo obydwu znasz.
Kurczę, to też będzie fajny, wiesz, fajny Joshua po porażce, tak. Ten tak samo. Na pewno jeden, drugi będzie miał dużo do udowodnienia.
O, zgasło światło.
O!
Jest, proszę.
Jeden i drugi będzie miał dużo do udowodnienia. Osobiście bardziej mi się podoba Joshua, tak?
Mhm.
Poukładany, umięśniony, wiesz, pozycja elegancka, ale Fury jest naprawdę bardzo niebezpieczny, bardzo niewygodnym zawodnikiem, wielkim, dobrze chodzącym na nogach, mocno bijącym, z każdej pozycji zmienia pozycję, więc jak będzie jeszcze się będzie boksował, każdy zawodnik będzie miał z nim ciężko.
A ty z Dubois sparowałeś? Zaskoczyło cię to, co zrobił Joshua?
Parę razy. Wiesz co, to już się będę powtarzał. Będę powtarzał się. Jego przegrana walka z Usykiem więcej mu dała niż 5 wygranych, innych wygranych z innymi przeciwnikami.
Mhm.
Ta przegrana z Usykiem naprawdę mu o wiele więcej dała niż inne pojedynki, tak. To go wzmocniło, pokazało jemu teamowi, że jest naprawdę mocnym zawodnikiem, mocno bijącym.
I tyle, no teraz wiesz, teraz żeby pokazał się jeszcze fajnie na moje, będzie za niedługo walka Usyk Dubois.
Mhm, a Dubois jest tak faktycznie mocno bijącym zawodnikiem, bo testowałeś wszystkich, tak?
Jest, tak.
To jest faktycznie takie kropnięcie?
Jest, tak. Jest, ma taki pojedynczy, tak. Jak uderzy tak, złoży się tak, to jest jeden z mocniejszych, mocniej bijących zawodników, tak.
Mhm. Dobra, to teraz zmierzamy do pytania, kto może pokonać Aleksandra Usyka. Ty znasz wszystkich, znasz całą czołówkę, znasz Usyka.
Kurno.
Kto może z nim wygrać?
Tyson już nie walczy, Muhammad Ali też nie.
<laughs>
<laughs> Wiesz co, teraz jest tak jakby któryś z młodych zawodników, tak? I ta oba może...
No dobra, słuchaj, pojawia się cały czas nazwisko Martina Bakole, twojego pogromcy, mistrza Polski. Ty byłeś świadkiem w ogóle tych sparingów jego z Usykiem, czy nie?
Kurczę, właśnie... Nie.
Nie widziałeś tego nokautu rzekomego. Albo nie możesz powiedzieć, no? Nie widziałem, nie, aha.
Nie był na sparingach, tak? Wiesz, też jest ten Bakole też jest takim, wiesz, niewygodnym zawodnikiem. Ale czy na Usyka by wystarczyło? Myślę, że nie, tak.
Mhm.
Myślę, że nie. Nie wiem, no to nie widzę. Nie.
A rewanż Dubois myślisz, że będzie miał inny obraz?
Myślę, że tak, tak. Myślę, że tak, że po tamtej pierwszej walce oni przestawili swoje myślenie, swój pogląd na inny boks, tak?
No to może być inaczej.
I teraz walka z Joshuą pokazała to, że zupełnie jest innym zawodnikiem niż był wcześniej, tak? I że ten rewanż byłby fajniejszy, tak? Fajniejszy by był.
Z czym Mariusz jeszcze dostałeś w ogóle propozycję z walk bokserskich, czy już...
Dzisiaj.
Tak? Od kogo?
A to nie mogę powiedzieć.
<laughs> Ale z zagranicy?
Nie, to w kraju.
A w kraju.
Jeszcze ja, bo ja to.
No dobra, Kacper Meyna. Mrugnie, jeśli tak.
<laughs> Nie, akurat, ale dzisiaj rozmawialiśmy akurat, przysięgam z ręką na sercu, wczoraj miałem takie spotkanie z kibicami i było pytanie właśnie o walkę taką moją z jakimś Polakiem, tak? I faktycznie powiedziałem, że ten mistrz Polski, fajnie by było zawalczyć o mistrza Polski, a akurat jest posiadaczem Meyna, więc to tak się złożyło, tak? Ale to od mojego, widzimisię, od mojego chciania, to jeszcze długa droga, tak? Ale myślę, że w takim dystansie 10-12 rund taka walka dla mnie i dla mojego oponenta była fajna.
A Damian chyba myślisz, się rozwinie tam za granicą, bo ty Damiana chyba znasz troszkę, no.
Musi, wiesz co, musi.
Teraz myślę, że on poświęcił się, myślę, że troszkę na dłużej tam zostanie. I tak, te sparingi, same treningi, sparingi dużo mu dadzą z tymi różnymi zawodnikami. Tam jest ich od groma, tak jak u nas w kraju jest ograniczona ilość tych zawodników wagi ciężkiej, to tam jest ich naprawdę sporo, o których nawet nie widzimy i nie słyszymy, bo to oni tam się jest cały czas, jeden chodzi, siedmiu przychodzi, tak? Więc tam taki przeciętny zawodnik, który trenuje dla siebie, jest naprawdę wymagającym sparring partnerem.
Dzięki, Mariusz.